Witajcie, kochani, gorąco, ja się nazywam Tomek, witajcie, kochani, w kolejnym vlogu. Słuchajcie, dzisiaj w moim vlogu oczywiście jak najbardziej obiecany unboxing. Tutaj za chwilę otworzę wam paczkę, która do mnie właśnie wczoraj przyszła. Zamówiłem ją dokładnie w niedzielę ze sklepu Zrobi się. Co w tej paczce jest, tego dowiecie się za chwilę dosłownie. A bym chciał jeszcze z wami pogadać, zapytać się was, czy chcielibyście zobaczyć na przykład na moim kanale powiedzmy Q&A, powiedzmy, nie wiem, serię z różnych gier, nie wiem, mam tutaj na myśli Star Warsów, Red Dead Redemption 2, powiedzmy, nie wiem, z GTA 5, z FIFA 20, powiedzmy jakiś tam mecz, czy tam jakiś tam tryb Volta, czy to, czy tamto. Słuchajcie, jeżeli chodzi o Q&A, to film będzie osobny do Q&A i jeżeli chcielibyście mnie bliżej poznać, zapytać się, czym się zajmuję, jak to się stało, że zacząłem nagrywać na YouTube i tak dalej, i tak dalej, to właśnie film, właśnie będziecie mogli zadawać mi pytania pod filmem, który będzie osobny w Q&A. I przede wszystkim na pewno wybiorę pytania jakieś tam najciekawsze pytania, wybiorę mniej więcej jakieś tam fajne, takie dość ciekawe pytania wybiorę z was. I przypominam wam oczywiście o zostawieniu, jeżeli wam spodoba się ten vlog unboxingowy i Q&A i tak dalej, i właśnie o seriach. Co o seriach, to zaraz powiem wam coś o nich więcej. Jeżeli wam się film podoba, to zapraszam do zostawienia łapki w górę, oczywiście komentarza, subskrypcji razem z dzwonkiem, żeby być na bieżąco. Oczywiście social media będziecie mieli pod spodem, pod tym właśnie filmem dzisiejszym właśnie vlogowym. Słuchajcie, co chciałem powiedzieć na temat serii gier, które planuję prawdopodobnie po nowym roku, dopiero nie prędzej niż teraz, bo jest to grudzień, jest to troszkę, ja sam mam prywatnie masę pracy i masę dużo troszkę innych rzeczy na głowie, żeby nie miałbym na to czasu, żeby po prostu wam nagrać jakieś tam serie, odcinki z różnych gier. Co bym chciał po nowym roku nagrać, no to na pewno Star Warsów, na pewno Red Dead Redemption 2, na pewno może GTA 5, jeżeli wam spodobają się te filmy, też spodoba się wam ta seria z GTA 5, może FIFA 20, nie wiem, planowo może jeszcze do tego dołożę wam powiedzmy Crasha Bandicoota N. Sane Trilogy, którego mam nadzieję, że do tego wrócę, nie wiem, zobaczę, może jeszcze Spyro będę dogrywać odcinkowo, nie wiem, no jest masa gier, którym bym chciał nagrywać, nie wiem, może House Flipper, może u mnie chcielibyście zobaczyć House Flippera, nie wiem, wszystko zależy od tego, jak to wszystko czasowo będę czasowo będzie to wszystko stało u mnie z czasem, bo ja, tak jak mówiłem wcześniej, jest grudzień, oczywiście za niedługo są święta, ja mam troszkę innej pracy, trochę poza tym muszę szykować też troszkę swoich rzeczy przygotować się do świąt, tak dalej, więc inne obowiązki. Ale słuchajcie, co do serii, tak jak już wymieniałem, Star Warsów, Red Dead Redemption 2, GTA 5, Star Warsów, Crasha wymieniałem i FIFA 20 to już tam wymieniałem też. To na pewno po nowym roku najprędzej. Jeżeli wam takie filmy spodobają się i chcielibyście je częściej oglądać, no to mówię, tak jak mówiłem wcześniej, łapka, dzwonek i subskrypcja i komentarz dla zasięgu, żeby ten film miał lepszy zasięg. Co do dzisiejszego vloga, to tak jak mówiłem, mam oczywiście dzisiaj vlog unboxingowy. Jeżeli chodzi o Q&A, to Q&A oczywiście prawdopodobnie będzie Q&A i Q&A się może pojawi, ale to wszystko zależy od Was. Do tego będzie specjalny, osobny film, pod którym będziecie mogli zadawać mi pytania. Oczywiście pytania, wybiorę pytania najciekawsze lub byście chcieli wiedzieć coś o mnie, coś więcej, no to zapraszam oczywiście pod filmem, komentarze, piszecie, jakie chcielibyście zadać pytania. Ja oczywiście postaram się odpowiedzieć na wszystkie pytania wasze, które tam będą. Nie wiem, powiedzmy na przykład takie pytanie, jak zacząłem nagrywać na YouTube, ile mam lat, jak się nazywam, gdzie mieszkam, czym zajmuję się zawodowo, gdzie pracuję, jaką szkołę skończyłem, to czy tamto, czy jakie mam pasje, jakie mam marzenia, czy chciałem podróżować, tak dalej, tak dalej. Wszystko w waszych rękach i wszystko w waszych pytaniach. Jak najbardziej ja będę starał się na nie po prostu odpowiadać. I tak jak mówiłem, serię gier, które wymieniłem, czyli Star Wars, Red Dead Redemption 2, na pewno GTA 5, FIFA 20, Crash N. Sane tej trylogii też na pewno może się pojawić, może Spyro się może pojawi, nie wiem zielonego pojęcia jeszcze, jak to będzie wszystko czasowo. Te filmy dopiero będę nagrywać dopiero po nowym roku, dlatego że mam teraz ten miesiąc grudzień jest troszkę dla mnie bardzo troszkę takim zabieganym miesiącem, mam dużo pracy, mam mało czasu na wszystko i też muszę podzielić obowiązki i zawodowe, i nagrywaniem wam właśnie filmów, vlogów, tu Q&A i tak dalej, i tak dalej. To wszystko czasowo będzie Starczało. Słuchajcie, co to Q&A, jak mówiłem wcześniej, to oczywiście film będzie osobny. Jak najbardziej pytania będziecie mogli zostawić pod filmem w komentarzach. Serię z gier to o tym wiecie na pewno. Aha, filmy dzisiejszy vlog właśnie, tak jak już tam wymieniałem, właśnie będzie, film będzie się nazywać ogólnie vlog, unboxing, Q&A i seria. Tak, i tak będzie się film dzisiejszy nazywał. Ten film zostanie wrzucony dopiero około godziny 15. Tak, około godziny 15 będzie, ja muszę zobaczyć, jak to wszystko przejdzie. Oczywiście zostawiajcie sobie łapki w górę, komentarze, subskrypcje z dzwonkiem, żebyście byli na bieżąco. No nic, dobra. Zabieramy się za otwarcie paczki. Jak mówiłem wcześniej, oczywiście paczka przyszła ze sklepu Zrobi się. Co w niej w środku jest, no to właśnie zapraszam Was do oglądania tego właśnie vloga. Słuchajcie, no tak jak mówiłem wcześniej, paczka jest tak zapakowana, jest napisane nie rzucać, oczywiście ostrożnie, uwaga szkło. Jak się część się może domyśli lub nie, na pewno jest takie tutaj coś szklanego, ja mniej więcej wiem, co dokładnie w nim jest, tak, żeby było, że to jest, otwieram to przy was, żeby nie było, że coś oszukuję, tak. Ja domyślam się i ja wiem, co dokładnie, co w środku jest tej paczki, a tego za chwilę się dowiecie, co dokładnie tutaj zamówiłem sobie z tego sklepu. Sklep Zrobi się właśnie, jest to sklep dokładnie z Krakowa. Tak, film jest oczywiście z Krakowa. Tak, także jak najbardziej zobaczymy, czy mi się uda to otworzyć, to paczkę. Jak widzicie, już otworzyłem. Środek tak to właśnie wygląda. O, jest ładnie zapakowany, jest nawet ładnie. Fajnie, dość ciekawie to wygląda. Nie będę pokazywać, ile za niego dałem. Słuchajcie, no to jak tutaj jest, tak jest zapakowane. Tutaj, żeby było bezpiecznie, żeby się nie potłukło. Oczywiście. Także ja już powoli odsłaniam. Zaraz zobaczycie, co jest w środku. W nim dokładnie. Mogę szczerze powiedzieć, że ja wiem, co dokładnie w tym tego. A w środku oczywiście na początku, jak widzicie, jest oczywiście Instagram, kubki są fajne. Z hashtagiem, hashtag kubki są fajne.
Oczywiście już otwieram zawartość tej paczki, ale jak widzicie, jest to kubek, tak, jest to kubek, który zamówiłem. Oczywiście kubek mniej więcej tak to wygląda. Zaraz pokażę wam dokładnie. O, właśnie coś takiego, jak widzicie, Gamer Born to Play, tak się właśnie kubek prezentuje. Jeżeli ktoś nie widzi, to jest to, mogę powiedzieć tak, o, jest bardzo fajny kubek, jak najbardziej przyda mi się powiedzmy, do kawy, czy jak będę oczywiście montować wam filmy, czy będę nagrywać jakieś tam serie z gier, to jak najbardziej ten kubek jak najbardziej będę go używać, tego kubka będę używać jak najbardziej. No i powiem szczerze tak, ja jestem mega zadowolony z tego kubka. Mnie on kosztował około, z przesyłką zapłaciłem za niego 39 zł przesyłką, także jestem mega zadowolony. Ze sklepu Zrobi się, tak, z Krakowa dokładnie sklep Zrobi się, bardzo fajny kubek, także Gamer Born to Play, specjalny, typowo gamingowe dla mnie, także super. Ja będę z niego korzystać, będę pić kawę, herbatę, także jak najbardziej będzie użytkiem codziennym. I kochani, no to tak jak mówiłem, to na ten temat wszystko. Jeżeli wam film spodobał się, to jeżeli wam się film spodobał, to zachęcam was oczywiście do łapki w górę, subskrypcji, komentarzy i oczywiście film pojawi się około godziny 15. Jak mówiłem, serię z gier już podałem, czy chcielibyście zobaczyć właśnie u mnie tę serię na kanale, czy chcielibyście zobaczyć u mnie Q&A, jeżeli tak, to oczywiście film to nie zapomnijcie skomentować, łapki w górę, subskrypcje. Jeżeli chcielibyście, żeby Q&A się pojawił, to się pojawi Q&A. Będzie to osobny film, do którego będziecie mogli oczywiście zadawać mi pytania. Także kochani, ja z wami się żegnam i mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Jeśli tak, to zapraszam go o godzinie 15. Macie dzisiaj ten film. I co? Do zobaczenia w następnym filmie. Kłaniam się nisko.